A ja właśnie zapomniałem, muszę wyjść jeszcze raz, zapomniałem, że do, do teraz będę spał, palulu.
Dawaj to.
Ja śpię.
Potrzebuję. A tam jest u górze mój jest, dobra.
Zapomniałem jedną rzecz ustawić.
Kurwa, szkoda, że nie jestem z wami, to bym wam zrobił to.
<laughs>
Kurde, zostało mi się... Co się śmieje?
Yy, ej,
Gówno pięć kilogramów. <laughs> Panie, się zablokowałeś o drzwi.
Dawix, Dawix, wejdź tak wody do płyt, płytko i ja zobaczę, czy tam jestem bez...
<laughs> Chwila.
Bo on się tam respi często, gdzie wymyślę.
Chwila, ja go tutaj kurwa zostawię na łóżku.
Dawid, gwałcisz mnie?
Nie, przesunąłem cię do łóżka, bo poszedłem spać. Pija, pijanego musiałem kurwa przesuwać. Ja tam za wejdę, to nic się nie stanie.
Spokojnie.
One wyszło, to kuszę naszykuję. Jak kuszą mówi, że można strzelać pod wodą.
Tak, można strzelać pod wodą, tylko na ograniczony zasięg, ona tak daleko mega nie leci.
To mówisz, że w Nvidii, tak? Gdzieś to można ustawić.
Tak, ustawienia karty graficzne. Znaczy, jak panel sterowania...
Ale, ale jaka Nvidia? Bo są dwie Nvidia, więc powiedz mi, jaką ty, pana, a czyli panel sterowania Nvidia, tak? Ten taki, taki klasyczny, takie białe tło ma, co nie?
Poczekaj. To on ucieka. Nie będzie mnie gonił.
I widzisz, takie podłużne wylatuje z tego.
A no, rzeczywiście.
Wracaj, wracaj na ląd, bo nie masz staminy. Dlatego mówię ci, żebyś tratwą na środek, bo będziesz tam.
No tak, ten, czyli energii nie mam, bo za, nie będę mógł pływać.
To daj, to weź, który, znaczy no, które to jest ustawienie?
Za, zaraz ci pokażę.
No. Tak, no.
Chwila do wydobywania ropy.
Ile żelaza my mamy?
O kurwa, poczekaj.
Mamy...
Chwila, bo ten, bo skorpion.
To nie jest skorpion.
Ile my mamy? Mordo, ile mamy żelaza? A właśnie, dawaj, chodź tu, za... muszę ci opierdolić na łyso.
Zostaw to, to ciało gdzieś to jest wodne. To
Poczekaj, zabiję go, bo niszczy mi!
A.
No kurnia.
Ja cię uśpię.
No, już po mnie.
Muszę.
Czekaj. O, przepraszam, <laughs> sorry.
No nie bij mnie.
Poczekaj, bo zapomniałem przycisk, żeby się oglądać.
K.
A? A, dobra, spoko.
Na łyso, akceptuj.
<laughs>
Jeszcze brodę.
Obciął mnie. Kurwa, jaki ja stary jestem. Jestem pomarszczony.
No, to teraz ty mnie oprze. Na łyso i dasz mi te włosy. Na łyso, trudno, włosy są ważne.
<laughs> Poczekaj, długość włosów.
Odrosnął. <laughs> A, a możesz i edytować włosy?
No mogę. Poczekaj.
To zedytuj jakoś ładnie. Tylko nie byle jak.
Fryzura akceptuj.
Da się, ale nie, on nie ma odblokowanych.
Czekaj, co to jeszcze jest? Chyba nie, nie mogę. Nic. Tutaj mam te fryzury domyślne mam. A mogę ci postawić włosy? O nie, nie mogę. <laughs> Jak Wiedźminie.
No.
To mam włosy? Mam chyba to twoje włosy? No mam, dwadzieścia.
No, rzuć mnie. Co się z myszką siłujesz?
A. <laughs> Dobra, płynę.
Wiem, bo płynąłem, <laughs> tak. No.
O, tutaj jest, idealnie. Dobra, tylko te rekiny trzeba wyłowić. Nie wiem, gdzie one są.
Jakbyś siadł motorówkę z powrotem do wody, to wystarczy jak to? Wierzysz jak to?
Nie, nie będzie. Obejrz sobie tą skałkę i zobacz, jak ona wygląda. Tym niżej, tym właśnie więcej takich bąbelek.
Okej, widzę. Tak, wiem, widzę, widzę, fajne.
No i to kilofem napierdolę.
A czego ty jako... Pro... Powiedz mi jedno kwestię. Dlaczego profesjonaliści gracze biorą żabę zawsze? Żaba. Co za jest żaba?
Żaba, żaba zajebista, ona usypia, jest mega mocna, mega fajnie skacze, szybko się przemieszcza, no O P jest.
trzysta, trzysta sztuk.
I, a nie dostajesz żadnych materiałów z niej?
Nie.
Taka... Chuja żaba. Która to robi...
Dobra żaba. O, tam masz jeszcze ropę, ropę. Prawo, prawo, trochę kamerka. A ja mam opóźnienie, więc nie wiem. Takie wylatują bąbelki.
Mówisz prawo.
Prawo, prawo, no.
Aha, bo to jest prawo, przepraszam, moja wina. A, widzę, widzę, widzę. I dużo tego tam jest, widzę, dobra, spoko.
No i tam.
Tylko dużo nie uniosę, wiesz?
Dobra.
Będę musiał chyba wrócić.
Jak dobrze?
Wiem.
Hmm. Tak postawić, żeby to dobrze było też. Żeby na środku, gdyby można było tam stanąć. I tu mogę sobie schować rzeczy.
Mi zawalił.
Kurwa, ze szafą płynę. X D. Ja będę musiał teraz zobaczyć.
Yy,
Tam jest. To duże.
yy, czekaj, kuźwa.
Dosyć.
Twoje te mi zasłaniają. Pod twoją kamerką tam mi zasłaniają.
Teraz.
Gdzie mogą być? Dobra, śled... Trochę w tą stronę muszę pojechać.
Aha, po tej stronie. Dobra, to już dodam, dopłynę.
Yy, nie.
Chyba malinki by wystarczyły, co? Ja go gdzieś tutaj go upierdoliłem. Tego.
Znaczy zobaczysz, po prostu zobacz, ile ma.
A, tutaj, tutaj leży.
Nina! Chodźcie tu, zrobię was na baranik.
O! Oh my god, jak się wystraszyłem! O kurwa, duże to ogrodzenie będzie. Ładne. Dobra, fajne kolce.
Odtąd zaczniemy tutaj. I puścimy sobie dinozaury, niech sobie tutaj wędrują. Po tym ogrodzeniu. O kurwa, co mnie uderzyło? Te kolce. O, i tutaj tak brama. Podejdę tu, jest ok. No i te wrota.
Jest.
Umieść. O, i elegancko. O. No, nie wychodzą, sobie wędrują, fajnie. Można sobie pochodzić i gówna pozbierać.
Mogę dać przetestować na ciebie?
No dobra, poczekaj, tu strzelaj, gdzie jesteś? Poczekaj, bo ten przechodzi teraz. Fajnie chodzą.
Usypiająco. Ciekawe, czy pójdziesz od razu spać.
No. Od razu.
Tylko nie...
Czekaj, jak tu teraz się włożyć? O, obudziłeś się, dobra, drugi strzelanka. Walić bobra, bierz tam, bierz tamtego, tamtego weź. No to ja pójdę po tamtego.
Tego tu... Poczekaj, bo ja nie wiem, który.
To, ja, to weź tego, weź tego.
Uwaga. Tego, co tutaj chodzi?
Mhm.
A dlaczego?
Nie, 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 musicie go w dwójkę. Jeden go podnosi, a drugi go usypia pod brzuchem. Bo tak to mega ciężko go usypiać.
Ale to...
Jak on się zwinie w kulkę, to go się nie da uspać.
Ale no, no weźmiemy dwa takie i w domu uśpimy.
No to dobra.
Dawid, na twoim miejscu bym wylądował już na spokojnie, bo tracisz dwa razy więcej energii, pamiętaj. Ale jeśli koło wody płyniesz.
Spokojnie, wiem ile mam. Gdzie go rzucamy do zagrody?
E, ty już doleciłeś?
No.
To nie, zostaw, rzuć go, nie wiem. No dobrze, do zagrody, no. Tylko musi jeden go trzymać, a drugi, jak to Kes mówił, strzelać w brzuch jego.
No, dobra, ja wiem, ja wiem.
Pamiętajcie, że
Dobra, to dawaj go.
Dobra, taka wysokość ci odpowiada?
Wyżej trochę, wy, wyżej, wyżej trochę. Weź. Żeby mnie nie walnął przy przypadek, wyżej delikatnie.
Czekaj.
Dawaj, już, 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 już.
Poczekaj, muszę go zatrzymać. No teraz stoi.
Żebym, nie, żebym ciebie nie trafiał. Dobra, operacja. No, strzelam w niego.
O, trafiłeś mnie. No i go trafiłeś.
No właśnie, mówiłem ci. To chodź, chodź, chodź bliżej.
on się uspał, panowie.
On zasnął?
No.
No a co zrobił?
Zostawię go.
Puść go.
No fajnie mi zasnął.
A no nie zasnął.
Weź go. Weź go.
Trzy teraz. Wiesz mu w brzuch celuj.
Ale ciebie trafiam, czy jego?
E, no, trafiłeś. Ptak zaraz zaśnie. Trafiłeś ptaka. E, za mi ptak zaśnie. Ogon na przykład też można strzelać.
Tylko weź tego ptaka, żeby nie atakował. No co ty, dlaczego go nie ust... Pasywny. Ustaw go pasywnie. Dobra, ustawiłem już. O, dobra, zasnął.
Głowę strzelajcie, bo w ogon nie dostaje.
Tylko tego ptaka.
Ogon.
Kliknij U, kliknij U, żeby ten ptak nie przeszkadzał. Dobra, już on ucieka, więc dobra, on już ma mało. Strzelaj go, żeby... Dobra, zasnął, dobra, już zasnął. Dobra, od razu mu daję marihuanę, jedz.
No to podaj kordy, to mniej więcej będę wiedział.
Bo szczerze mówiąc, że ten.
Dobra.
O.
Już ci podaję. Czekaj, bo tutaj jak słońce...
A co chciał?
E, dwadzieścia na czterdzieści.
Aha, co tam jeszcze? Dobra. Tam jest, a jest taki zamek widzę, no jest, rzeczywiście. Lecę tam.
Czy tu?
Ostatnio rzuciłem im kurwa żywą muchę.
Ja wiem, że tutaj są te takie, takie, takie małe smoczki są jakieś tutaj i się boję.
Kurwa, jak się rzucili. Lecę! Gdzie lądujemy?
No tutaj gdzieś. Się tu właśnie boję.
No, że tu nic nie ma.
No nie ma, nie ma.
Tu skrzynki można znaleźć.
Dobra, ho. Jaki?
<coughs>
Ej, tu jakiś jest, jakiś nietoperz.
A co mnie toperza?
O kurde, ile tu pająków. Dawid! Spierdalaj, uciekaj, bierz gryfa i spierdalaj, nie patrz przed siebie.
Dobra, widzę te.
pięć, osiemnaście pająków jest tu, ja pierdolę.
No widzę, widzę sporo. A, mój, mój, mój ptak ma dużo H P, jak mu ładowałem pod H P.
Ja leciałem pod energię.
Energię też ma sporo. Gonią nas, to nie toperza? Nie gonią.
Dobra, uciekamy, spierdalamy jak najdalej.
Może powybijać je.
Mhm, ubijać.
Powybijamy może.
Ja uciekam. Jak chcesz, to się bij z nimi. Dawid, no.
E, ale się okaże, że idą na dwa strzały. No.
No, a potem, a ciekawe, gdy, może na dwa strzały lecę, ale może ty na dwa strzały polecieć. Ja bym tych pająków, no właśnie chcia-, miałem płomień.
Pająków to ja się boję. Pająki są najgorsze. Ale nietoperze to chętnie zaatakuję. Walczę z nimi.
No patrz, ile ich jest. Ile ich jest.
Poczekaj, atakuję nietoperza.
Ale to chyba, chodź, może wybijemy te pająki.
To... Poczekaj, ja tu nietoperzem atak walczę.
Chodź z tymi pająkami, pomożesz mi.
Ciekawe, czy mogę tego nietoperza złapać. Bo co, mnie atakuje, czy mojego ptaka? Ja mam na razie pełno H P. Dobra, trafione.
Pomogę ci z nim.
Szkoda, że strzelać nie można z siodła.
To ja sobie polecę na samą górę. I bo ja z tego nie wpada.
O, dobra, dobra, zaraz będę musiał odpocząć.
No nie wiem, ja bym te, te jak to?
Dobra. Zaprowadź go do mnie.
Ja bym te pająki wybił.
E, mało wali.
Chodź, może te pająki wybijemy.
Poczekaj, tylko nietoperza najpierw.
O kurde, rzuciły się.
Kurwa, blade.
Lecą. Ej, można ich odciągnąć.
To i wezmę.
Poczekaj, bo mi atakuje ptaka, bo ptak ma ustawione, że nie może atakować.
Oła.
Nie wiem, jak to ustawić. Teraz.
O, chodź tu, pajączku. O nie! O nie, co ja zrobiłem?
Zginąłeś.
No nie! Dobra. O jest! Udało mu się, o nie. Dawid, pomóż mi. Dobra, trzeba to taktycznie zrobić.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Bo ja ciebie nie widzę w ogóle. Dobra, teraz widzę cię.
Wybiłem sam wszystkie pająki. Boże! To był największe ryzyko, co odjebałem. Ja się wjebałem w piętnastu pająkach.
Poczekaj.
Do, ale ta zbroja dużo pomogła. Czekaj, tego pająka trzeba uzdrowić. Dobrze, on sam się uzdrowił.
Nastawienie pasywne, agresywne, pasywne.
Dobrze, no, Kes. Boże, dobrze, że tego nie widziałeś, tego mojej głupoty zagrania. <laughs>
A dużo miały te? Pokaż, co tutaj jest.
Dużo tych...
Co oni, co oni dawają? Co mają?
Ej, ta pająk mi bije, pomóż.
Poczekaj, bo ja tu nie widzę.
A, zabiją tego. Ej, nie, te pająki nie są... Mało biją, strasznie mało biją, jak masz tą zbroję, to strasznie mało biją.
No.
Tylko, o właśnie, spam, weź mi rzuć malinki białe, weź mnie nakarm białymi malinkami. Białe.
Białe? To dwa mam.
Mhm. No to daj mi. Ale białymi musi, bo to tak.
No nie mam białych, mówię ci.
<laughs>
Muszę pozbierać.
Jezu, ja myślałem, że zginęłem, dosłownie, tyle się na mnie rzuciło.
Cztery mam. Żyjesz?
Mhm.
Czy żyjesz do jutra, czy mam cię już chować?
Daj.
Albo dobić, żebyś się nie męczył.
Nie no. No, nakarm mnie malinkami białymi, bo ja śpię. <laughs>
Dobra.
Już obudzę się, więc...
Masz spadochron? A, obudziłeś się.
Nie mam.
<laughs> Bo chciałem cię wziąć na ptaka.
Cho- Dobra, ja tu chodź tutaj, bo tutaj chodź tu.
Są skrzynki zapewne jakoś.
Wybijamy ich tutaj do końca. Ej, dobra, ta zbroja jest genialna, ta zbroja... Dobra, weź ty też postrzelaj w nich, bo ja już nie chcę tracić amunicji na wypadek.
O tu, to są nietoperze tu są.
A, bo sorry. One są chyba zbugowane.
O, atakują.
To ja wchodzę tutaj na dół. Lecę do ciebie.
Poczekaj, bo mi się obecnie zablokowała broń, jak zawsze. Nietoperze więcej...
No patrz, jak oni mało biją.
Nie, nietoperze więcej biją.
A, a co one dają?
O kurwa, zatruli mnie. Jestem zatruty. A co, co jest na, na, przed, przeciw truciźnie? Jakie malinki. Ja umieram.
Też, ja umarłem. Hm.
O.
Zatrucie umarłem.
O, noga złamana. Dobra.
Trzeba wziąć jakiegoś ptaka.
A mówiłem więcej siodeł zrobić? A ty nie? No, ty mnie zabierasz. Weź mnie w szpony i lecimy we dwójkę.
A, no tak, dobra.
No, weź mnie w szpony, co nie? I lecimy. No, tylko mnie nie wypuść. Bo ja tak tylko wziąłem malinki i mięso.
Staram się.
No tutaj.
Nie, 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 tutaj. A no tutaj, tutaj.
Ale jedno jest nowy nietoperz. No bo tu świeci, zobacz, na dole.
A, na dole.
No na dole jest. Tu jest twój, gdzie mój? Mój tam jest, tam był.
Wiem.
Wziąłem go. Tylko na razie nie wchodzę. A nie, to BieFib jest. Mojego ptaka nigdzie nie widzę. Gdzieś chyba muszę uciec.
Może umarł.
Mm. Dobra, tylko muszę założyć zbroję. A zawołaj wszystkie, może przyleci.
Zawołaj. Ale mógł zginąć, wiesz, albo... O, a jaki tryb ustawiłeś u niego? Bo to zależy jaki tryb ustawiłeś.
Poczekaj. A jest, tam jest. Dobra.
Dobra.
Znalazłem go.
No to zamień sobie. To leci z nami czy jak ten tak?
Poczekaj.
Może lepiej go byśmy odstawili.
Tego, co, tego ptaka? Zabieramy go ze sobą przecież, ma siodło.
A właśnie, czekaj, zbroi nie, zało- nie wziąłem ze sobą, czekaj.
Dobra. Wracamy, bo ja muszę kończyć.
Co?
Wracamy, bo muszę kończyć. Mówię. Późno ja daję na pierwszą zmianę do pracy.
A, dobra.